To kolejna pomoc, która z regionu powędrowała na Ukrainę. Warzywa, owoce, woda, konserwy, żywność, artykuły higieniczne oraz leki spod Sandomierza wyjechały dziś do Kijowa. Pan Mariusz Gara z Gałkowic-Ocin w powiecie sandomierskim po raz kolejny wspólnie z rodziną i mieszkańcami gminy Wilczyce oraz znajomymi zorganizował akcję pomocy dla naszych wschodnich sąsiadów.
No nie tylko z rodziną, ludzie tu okoliczni, koledzy moi z branży skupowej dużo nam pomagają. No i miejscowi tak samo, dostawcy nasi bardzo dużo nas wspierają w tej sprawie.
Co powędruje na Ukrainę?
Owoce, głównie owoce, warzywa, lekarstwa, woda, środki opatrunkowe, środki dezynfekujące.
Do akcji pomocy przyłączyło się również Koło Łowieckie Ziemia Sandomierska, które dostarczyło wiele pożytecznych rzeczy. Jak przyznaje szef koła, w najbliższe dni kolejna tura przygotowanej pomocy trafi do myśliwych za wschodnią granicą.
W miarę możliwości to, co mogliśmy, leki pokupowaliśmy, konserwy, środki czystości, mąka, no co i woda, no co możemy, to ten. I dzisiaj wysyłamy ten transport, dołączamy się tu do kolegów, a w czwartek wysyłamy sami busa. Przyjeżdżają myśliwi z Ukrainy na granicę i przekażemy im całego busa środków czystości, tak samo jak dzisiaj.
Jak pokazują zorganizowane akcje pomocy w regionie, każdy chce pomóc. Dlaczego decydujemy się pomagać? Odpowiedź jest prosta, ponieważ pomagać warto, szczególnie w tym trudnym dla wszystkich Ukraińców czasie.
Dlaczego? No, <laughs> trzeba jeden drugiemu pomagać. Mają biedę, mają wojnę, no, giną dzieci, giną kobiety, starsi ludzie. No przecież nie może tak być na świecie, jak to się stało, co Putin zrobił. I to po prostu jesteśmy oburzeni na to wszystko. No i próbujemy jakoś pomóc tym ludziom.
No trzeba pomóc. Przede wszystkim, tak? Są w potrzebie i to dużej, więc no trzeba pomóc.
Bo szkoda nam tych ludzi, szkoda po prostu Ukrainy. Chcemy im pomóc.
Będą kolejne takie zbiórki.
Będziemy się starać, będziemy się starać. Co będziemy mogli, będziemy robić.
Bo warto pomagać.
Tak jest, tak uważam. Warto pomagać.
Wypełniony po brzegi tir z Gałkowic-Ocin wyjechał dziś tuż po 17. Przekazane dary do Kijowa dotrą w przeciągu najbliższych dni. Jak przyznają organizatorzy akcji, to z pewnością nie ostatnia pomoc, jaka została przekazana w objęte działaniami wojennymi obszary Ukrainy. Dla STV Info Katarzyna Kaszluga.